Witam na kanale Planszowo. Czarne historie, prawdziwe zbrodnie, 50 strasznych przestępstw opartych na faktach. Zawartość pudełka. Gra jest używana, więc nie ma tutaj typowego unboxingu, zresztą zawartość jest bardzo mała. Czarne historie to jest w ogóle cała seria takich gierek, pudełek, których możemy sięgnąć. To jest od dwóch graczy w górę, tutaj nie ma jakiegoś limitu. Czas rozgrywki 5 do 20 minut zazwyczaj, jest 50 kart z zagadkami, 15 znaczników oraz instrukcja. Próg wejścia to jest 14+, dlatego że tu są dosyć drastyczne rzeczy. Po prostu na tych kartach sobie troszeczkę przeglądałem. Odkrycie 50 mrożących krew w żyłach przestępstw, które wydarzyły się naprawdę, niezależnie od tego, czy to porwany pingwin, zwłoki zamrażaczy, czy trwające kilka sekund aresztowanie. Wszystko miało miejsce w rzeczywistości, gdzieś kiedyś komuś się to przytrafiło. Jak sobie otworzymy pudełko, w bardzo fajny sposób, wieczko stanowi tutaj integralną część pudełka. W środku mamy taką instrukcję, mamy wspomniane znaczniki i mamy te 50 kart takich właśnie trzykolorowych, biało, czarno, czerwone. Tylko trzy kolory są użyte. Po drugiej stronie mamy dokładnie opisaną tą historię. I mamy instrukcję gry w postaci takiej harmonijki, fajnie wykonaną z takimi wcięciami. Po jednej stronie mamy wariant dla zaawansowanych, po drugiej stronie mamy taki klasyczny wariant standardowy, jaki pojawia się w innych wersjach tych czarnych historii. Także to jest wszystko po prostu tutaj i zapraszam też, zrobię krótki film z taką instrukcją, a potem podzielę się recenzją, bo tutaj też będzie trudno zrobić do tej gry jakąś instrukcję. Pozdrawiam serdecznie.